Witam wszystkich, nazywam się Peter Borkowski. Witam na moim kanale Bormade Art. To jest mój pierwszy tutorial, jak malować. Mam nadzieję, że go polubicie. W tym tutorialu będę używał farb Titanium White, Ivory Black, Burnt Sienna, Burnt Umber, Naples Yellow Reddish. Pędzel, który będę używał w tym tutorialu, będzie zwykły syntetyczny pędzel, jak ten. Farby, których będę używał, są firmy Winsor & Newton, a do rozcieńczania farby użyję zwykłej terpentyny. Zacząłem malować moje pierwsze linie gałęzi, planując, gdzie będą przebiegały, a także jak je połączyć. Patrząc na zdjęcie, z którego malujemy, pomyśl mniej więcej, gdzie zaczniesz malować gałęzie. I to na przykład jest dobre miejsce, aby zacząć.
Nakładając farbę na pędzel, miej pewność, że włosie pędzla jest połączone razem, bo inaczej pędzel nie będzie malował prostych, zaplanowanych linii. Poruszając pędzel w powietrzu, staram się wyobrazić, gdzie linie będą przebiegały i wówczas zaczynam je malować. Podczas malowania staraj się nie trząść ręką, a raczej kontrolować ruchy, które wykonujesz. Dla pomocy możesz oprzeć jeden z palców na obrazie. Upewnij się, że nie załadowałeś za dużo farby na pędzlu, bo inaczej nie będziesz miał zbytnio kontroli nad liniami. Mieszając farbę, zamaczam pędzel w terpentynie, aby stosownie rozcieńczyć farbę i uzyskać zamierzony efekt, kiedy maluję. Możesz praktykować linie na palecie, zanim przejdziesz do malowania na obrazie.
Nie naciskaj pędzla za mocno, jak chcesz uzyskać cienkie linie. Lepiej kontroluj ruchy końcówką pędzla. Myśląc o budowie gałęzi, pamiętaj, że gdy zbliżasz się do zakończenia gałęzi, tym bardziej są one krótsze i cieńsze. Jest także dobrym pomysłem, gdy ładujesz farbę na pędzel, mieć dwa inne kolory. Wówczas, gdy malujesz, uzyskasz fajny efekt, gdy obracasz pędzlem podczas malowania linii.
Kiedy jest taka potrzeba, zmieniaj kolor farby z ciemnego aż do jasnego. Miej pewność, że linie są połączone razem z resztą gałęzi. Aby nadać gałęziom jakby charakteru 3D, poprowadź linię tuż przy jasnej. Wówczas będą wyglądały realniej.
Jeśli sądzisz, że linie są za cienkie, pogrub je tak, aby dokładnie pasowały grubością do pozostałych gałęzi. Nie za grubo, nie za cienko. Staraj się przemyśleć ruchy pędzla, jego nachylenie, aby uzyskać pożądany efekt. Tutaj staram się wypełnić gałęzie jasnym brązowym kolorem, zależnie z której strony pada światło.
Jak przedtem, postaraj się połączyć gałęzie razem, myśląc, jak wyglądać ma samo połączenie z resztą gałęzi. Kiedy maluję swoje obrazy, maluję także krawędzie obrazu, myśląc o kontynuacji danych linii, tak aby razem tworzyły całość obrazu. Pokazuję, jak rozcieńczać farbę terpentyną, tak aby uzyskać pożądany efekt. Im mniej terpentyny, tym mocniejsze wyraziste linie i odwrotnie. Ważny jest także nacisk pędzla.
Kiedy tylko zdecyduję się na zmianę koloru farby, czyszczę pędzel, zamaczając go w terpentynie, a następnie czyszczę papierem, aby pozbyć się całkowicie farby z pędzla. Naciskając papierem, staram się nie naciskać zbyt mocno, aby nie zniszczyć włosia pędzla.
Ostatecznie kończąc malowanie, uzupełniam brakujące gałęzie, elementy, kolory, tak aby obraz tworzył całość. Mam nadzieję, że polubiłeś mój pierwszy tutorial. Jeśli tak, proszę subskrybuj, komentuj i daj kciuka w górę. Chciałbym Cię także zaprosić na mój Instagram i stronę internetową. Wszystkie informacje odnośnie tego, co tworzę, znajdziesz w opisie. Dziękuję za oglądanie. A na koniec, jak moja żona próbowała nagrać głos, twierdząc, że jest to bardzo łatwe. Oceńcie sami.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim blogu Bormade Art. Dziś chciałabym Wam zaprezentować, jak mieszać farby, <laughs> których Na przykład dla jaśniejszej.